Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam lwy na czytanie, kochani, na miłość na wrzesień 2025 roku. Drogie lwy, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu dzwonka i subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym czytaniem. Nie zapomnijcie też pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Moi drodzy, zatem zobaczmy, co dla Was na ten czas września w miłości. Co dla lwów we wrześniu w miłości. Lwy. Ok, już Wam te karty, moi drodzy, tutaj wyskakują. Wobec tego jaka sytuacja? Wasza sytuacja to as kielichów we wrześniu w miłości. Moi kochani, na czym się skoncentrować, na czym się skupić? Tu karta siły. Siłę. Czego brakuje we wrześniu w tej sytuacji? Brakuje, tu mamy słoneczko, słońce. Co będzie najważniejsze w tym czasie? Piątka kielichów. I moi drodzy, potencjalny wynik, rada, arcykapłan. Arcykapłan, a w tle 10 kielichów, gwiazda i 10 pentakli. I królowa kielichów, król kielichów, 6 mieczy. Proszę. Co to się dzieje, kochani? Miłość, spełnienie, zadowolenie, szczęście, spełnione marzenia, spełnione nadzieje, zakochanie, zaufanie, bogactwo, dobrobyt, duża rodzina, miłość, więzi, bliskość, miłość, która nie wygasa. Para, królowa i król kielichów, rak, skorpion, no albo po prostu osoby, które naprawdę są już dojrzałe emocjonalnie, dojrzałe do tej stałej relacji, do stabilizacji. I moi drodzy, uczucia tutaj są wyznawane, odwzajemniane. No jest wyznanie uczuć, odwzajemnienie uczuć. Jest bardzo piękna energia kielichów.
Rozmowy o uczuciach też. I moi kochani, postęp, progres świadomy, kolejny etap w relacji, w związku. To mogą być różne decyzje o oświadczynach, o zaręczynach w relacjach, na przykład o małżeństwie, o przeprowadzce, o zmianie miejsca zamieszkania, też dla niektórych. I moi drodzy, no single, singielki na pewno poznają kogoś, no być może kogoś z trygonu wody, albo po prostu osoby takie właśnie, o których przed chwileczką powiedziałam. Sytuacja wasza as kielichów i to właśnie dokładnie as kielichów pokazuje przyjaźń, radość, szczęście, piękno, przyjemność, ale przede wszystkim bogactwo uczuć i emocji. I to może być zakochanie, ale może być to też odradzające się uczucie, odrodzenie uczuć do kogoś już, nie? Więc odrodzenie to znaczy, że już osobę znacie lub z osobą już coś kiedyś Was łączyło. Moi drodzy, no jest wybuch miłości, jest uczucie, jest zakochanie. Wy możecie być zakochani, dosłownie. Mamy też tam tą kartę gwiazdy. I tu jest taka pełnia uczuć. Tu jest pokazane też być może wasze działanie emocjonalne. I moi kochani, tu jest początek być może nowej miłości, nowej relacji, nowego uczucia lub odrodzenia uczucia. Tu jest zakochanie, tu jest jakieś zauroczenie. No, mogą być zaproszenia na randeczki, flirciki jak najbardziej, ale tu się też pokazują miłosne wyznania, zwłaszcza z tym królem i królową kielichów w tle. No a z kielichów mógłby właśnie mówić o miłosnym wyznaniu, o wyznaniu miłości, uczuć. Możecie, kochani, też albo otrzymacie prezent od ukochanej osoby, albo sami będziecie taki prezent robić i wyręczać. No, prezentem może być pierścionek zaręczynowy, ewentualnie dobre relacje w związku w relacji. Co wobec tego, czy w tej znajomości, bo przecież nie każdy jest w związku, niektórzy są singlami czy singielkami. Na czym się skoncentrować, na czym się skupić? Tu jest karta siły. I moi kochani, no ta siła to pokazuje, żeby się przede wszystkim skupić na przezwyciężeniu jakichś trudności, przezwyciężeniu przeciwności. Jeżeli coś się nie składa, nie układa, jeżeli są jakieś przeszkody lub ktoś dosłownie kładzie Wam kłody pod nogami, to wszystko jest do pokonania. Nie poddawać się. W ostateczności, kochani, znaczy nie w ostateczności, tylko wobec tych trudności czy tych przeciwności spokojnie sobie poradzicie. Jest sukces, jest moc, jest siła, tak więc jak najbardziej i energia do tego. W każdym razie, kochani, skupić się na miłości, na uczuciu, na kierowaniu się miłością, skupić się na tej harmonii, na wprowadzeniu harmonii lub na utrzymaniu tej harmonii też, moi drodzy. Być wytrzymałym, odważnym, jak najbardziej. Być może niektórzy powinni skupić się na panowaniu, dosłownie zapanowaniu nad swoimi instynktami pierwotnymi. No właśnie, nad tym i nad tymi żądzami, nad tym pożądaniem, żeby albo, kochani, się czymś wstrzymać, albo właśnie, żeby tutaj nie tak szybko oddawać, że tak powiem, się w czyjeś ramiona lub nie tak szybko, nie tak często oddawać upust jakby w tym wrześniu, czyli tak jakby no nie pozwolić się sobą napełnić, tak? Drugiej osobie, nasycić, bo czasami co za dużo, to potem, kochani, może się odbić czkawką, wiecie jak to jest, nie? Tak dawkujemy te przyjemności, żeby też ktoś był zaangażowany, mógł zabiegać, nie? Mógł się starać, mogła się starać. Moi drodzy, skupić się na zaufaniu, ale może ktoś powinien skupić się na kontroli, na kontrolowaniu tego, co się dzieje, tego, co robi. Być może są kwestie, które trzeba przypilnować po prostu. Skupić się na tym, co Was motywuje, na motywacji do działania, do uczucia, do danej osoby, do odrodzenia uczuć, do relacji, do randki i tak dalej. Tutaj przede wszystkim motywacja też jest istotna właśnie, żebyście wiedzieli, co jest motywacją, co Was napędza do bycia z tą osobą, czy do chęci bycia w tej relacji, czy w tym związku, tak? Tu oczywiście chodzi o to, dla niektórych chodzi też o ten sens, tak? O tą motywację, ale u innych chodzi bardziej o to, czy żebyście, kochani, przypomnieli sobie o tym, tak? Żebyście pamiętali o tym, żebyście na przykład nie zaniedbywali też czegoś, tak? No bo tu właśnie taka samodyscyplina też się pokazuje. Moje drogie lwy, karta słońca w pozycji czego brakuje? Tak, najogólniej mówiąc, brakuje szczęścia. Są osoby, którym po prostu brakuje szczęścia. Tak, przydałoby się trochę więcej szczęścia i wszystko by się wtedy lepiej ułożyło, prawda? W każdym razie, moi drodzy, albo brakuje sukcesu też w tej dziedzinie uczuć. Może to wszystko jest takie nie do końca jeszcze niepełne, niespełnione. No, brakuje niektórym spełnienia jeszcze i sukcesu w tej relacji, w tej znajomości, w tym związku. Są osoby, którym trochę brakuje stabilizacji albo takiego miejsca, wiecie, do egzystencji, do życia na stałe, nie? Są osoby też, którym będzie brakowało poczucia bezpieczeństwa po prostu. Ale są i, kochani, tacy, którym będzie, kochani, przeszkadzało to, że czyjeś uczucia nie są takie, wiecie, do odgadnienia, nie są widoczne jak na dłoni, czyli może przeszkadzać to, że ktoś nie okazuje uczuć albo nie mówi o tych uczuciach, tak? No mogłoby tu być, znaczy przeszkadzać w sensie brakować tego, tak? Brakuje okazywania tych uczuć, aby to było widoczne dla innych. O, to na tej zasadzie. Słuchajcie, brak może być właśnie tej harmonii, o której mówiłam wcześniej, ewentualnie czyjegoś zrozumienia, może waszego zrozumienia. Jeżeli to nie ktoś ma was zrozumieć, to może to oznaczać, że to brakuje waszego zrozumienia względem jakiejś sytuacji czy osoby tutaj. Moi drodzy, u kogoś w ogóle, kochani, może brakować dziecka, może brakować ciąży. W sensie, że brakuje potomstwa. No, może taka być też sytuacja, że ktoś chciałby, a tutaj jest brak na razie, tak? Nie ma. Moi drodzy, zatem co będzie w tym czasie najważniejsze? We wrześniu najważniejsza jest piątka kielichów. No więc, moi drodzy, mam odczucie tutaj, że kochani, najważniejsze może być poświęcenie się we wrześniu. Być może trzeba się komuś poświęcić we wrześniu. Inną kwestią jest to, że brakuje rozeznania we własnych uczuciach. To też są takie osoby, ale są takie osoby, że po prostu będzie brakowało bycia trochę samemu. Czyli to jest tak, jakbyście ciągle byli z kimś 24 na dobę lub po prostu ten czas wolny, który macie, spędzali cały czas z drugą osobą i to jest tak, jakby trochę wam to przeszkadzało w takim znaczeniu, że znaczy inaczej, nie przeszkadzało, tylko ważne jest to, żebyście znaleźli czas dla siebie. Żebyście, nie o to chodzi, żebyście się odizolowali od wszystkich i cały wrzesień ja tylko myślę o sobie, robię dla siebie i jestem ze sobą. Nie, chodzi po prostu o znalezienie też czasu dla siebie, albo na przykład jakiś czas konkretny w ciągu dnia, jakaś chwila dla siebie, czy powiedzmy, nie wiem, więcej czasu w tygodniu. Chodzi tutaj, żeby sobie robić takie, rezerwować właśnie takie luki aby ten czas móc spędzić tylko samemu ze sobą, aby móc usłyszeć własne myśli. Być może właśnie będzie wtedy możliwe rozeznanie, tak? Że brakuje tego rozeznania w uczuciach, bo tak jakbyście nie mieli się czasu zastanowić i pomyśleć o tym, czy wy naprawdę chcecie tą konkretną osobę, dlaczego chcecie z nią być, czy to jest na pewno miłość, czy to jest tylko zauroczenie, zakochanie, wiecie, to jest coś takiego, tak? Żeby tu rozeznać te uczucia, znaleźć trochę czasu, pobyć chwilę samemu, zastanowić się, dać po prostu dojść do głosu tym uczuciom, żeby one mogły, bo wiecie, jak wy jesteście cały czas razem, to trudno zatęsknić, tak? Czy trudno zobaczyć, czy w ogóle tęsknicie. A kiedy jednak troszeczkę spędzicie czasu samemu, samej, to będziecie sami się łapać na tym, czy już myślicie, czy już chcielibyście z tą osobą być z powrotem, być tu, być tam, czy jednak bardziej wolicie być z kimś innym, albo na przykład trochę bardziej właśnie samemu. Bo jeżeli tutaj jest tak, że no ale tu raczej właśnie chodzi o to, tak jakbyście byli za dużo ze sobą razem, w sensie za dużo czasu cały czas. No, chodzi o to, żeby to nie było cały czas, żeby robić sobie naprawdę takie jakieś aktywności, zajęcia, nie wiem, na przykład choćby taki czas tylko dla was, cokolwiek, jakakolwiek aktywność. Ja już nie mówię o sportach, bo to jest, wiecie, już takie bardzo no powszechne, tak, że a to taka aktywność, taka, nie. No nawet, wiecie, będąc w domu, po prostu cokolwiek na przykład poświęcić czas na to, czym się interesujecie, nawet poczytać jakieś, nie wiem, głupie artykuły, opowiadania, książki, znaczy nie głupie książki, <laughs> tylko chodzi o to, moi drodzy, żeby zająć się po prostu czymś dla siebie, albo po prostu, żeby znaleźć czas, chwilę, żeby móc pomyśleć, zastanowić się też, tak? Jak to widzicie teraz, jak widzicie to, nie wiem, za 5, za 10 lat, czy widzicie się razem z tą osobą na przykład na stałe, bo widzicie, rada i potencjalny wynik to jest arcykapłan, więc na arcykapłan radę, kochani, daje taką, żebyście, moi kochani, stosowali w praktyce swoje przekonania, więc postępujcie tak, jak jesteście przekonani, jak uważacie. Róbcie tak, jak chcecie, znaczy chcecie, no tak, jak uważacie, tak? Co oznacza, że jeżeli nie jesteście do czegoś przekonani, to po prostu tego nie róbcie albo nie podejmujcie jakiejś decyzji, do której nie jesteście przekonani, tak? Chodzi o stosowanie w praktyce swoich przekonań. Czy chodzi o to, żeby nie tylko o nich mówić, czy myśleć, czy wypowiadać się, że takie one są, tylko po prostu się do tego stosować, jakby tak. Więc jeżeli mówicie o czymś, nie wiem, o wierności, o lojalności, o etyce, no to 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 robić, tak? Bo jeżeli ktoś, wiecie, słowa nic nie znaczą, jeżeli nie idą za tym czyny. Więc jeżeli ktoś tylko mówi, a nie czyni, no to radą jest to zacznij to robić, a nie tylko mówić, tak? Moi drodzy, tutaj radą jest no wynikiem, może w wyniku tej sytuacji może być udany związek, udana relacja. Też taka relacja na poziomie duchowym. Tu może być, kochani, albo radą są zaręczyny, planowanie ślubu i ślub kościelny, albo jest właśnie, kochani, finalnie tak to wygląda, tym się to kończy, tak? Zaręczynami, planowaniem ślubu. Może nawet ktoś będzie już ten ślub miał we wrześniu. I moi kochani, skupienie się na wierności, na zasadach lojalnych, na zasadach moralnych też. Także bardzo, bardzo fajna sytuacja, fajny rozkład naprawdę, bo no tutaj pokazuje się finalnie, mógłby ktoś zakończyć ten miesiąc zaręczynami lub ślubem, lub planowaniem ślubu, nie? Też. Dobrze, moi kochani, miłości życzę, dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.